Cześć wszystkim! Cześć wszystkim od Teti z kawiarni Knitted Coffee w Krakowie. I to będzie nietypowy dla mnie knittingvlog, bo najpierw pokażę Wam, jak minęło spotkanie, które było organizowane pod koniec stycznia przez Dagnę we Wrocławiu, na którym piliśmy kawę, dziergaliśmy i rozmawialiśmy z dziewczynami o czym? Oczywiście o dzierganiu. A potem pokażę, co teraz dziergam, co teraz w tej chwili mam na drutach, a mam piękny żakardowy sweter dla męża i zobaczymy, czy mi się udało dobrać biały kolor, bo pamiętacie, że miałam z tym problem. Pokazywałam wam przez chwilę swoją lopapeysa. Ja ją założyłam, gdy jechałam właśnie na to spotkanie do Wrocławia i powiem Wam, że w pociągu było dość cieplutko, także po godzinie dziergania w tym swetrze ja musiałam go z siebie ściągnąć, także jest bardzo ciepły. Troszeczkę mnie gryzła ta włóczka, ta NOVITA Icelandic Wool, ale ten sweter na pewno wygląda przecudownie i przepięknie. Powstał, przypominam, za darmowym opisem od firmy NOVITA. I ja miałam pociąg, który jechał do Wrocławia trzy godziny dwadzieścia minut. Mogłam wybrać inny pociąg, który jechał niecałe trzy godziny, ale w tym pociągu, który jechał krócej, nie było już wolnych miejsc przy oknie, a ja chciałam właśnie siedzieć przy, przy oknie, oglądać sobie widoki i dziergać. W tej chwili, gdy jechałam na spotkanie z dziewczynami, ja dziergałam skarpetkę, drugą skarpetkę z pary. I jeżeli nie oglądaliście tego knitting vloga, który powstał we współpracy ze sklepem do dziergania kropka p l, to zapraszam Was do obejrzenia. Tam trwa rozdanie, w którym ktoś z Was, a cztery osoby, tak, cztery osoby mogą wygrać komplety z włóczek NOVITA Nale. Właśnie taką włóczkę teraz Wam pokazuję. Pokazuję, że dopiero zaczęłam ściągać z tej drugiej skarpetki i już ten Italian Cast On mi poszedł o wiele lepiej i o wiele szybciej. Pokażę Wam, że siedziałam sama, że w pociągu było cichutko, cieplutko, piękne widoki. I gdy się dowiedziałam, że Dagna będzie organizować takie spotkanie, pomyślałam, że ja muszę tam być, że to będzie cały dzień dla mnie, że ja nie tylko będę, będę dziergać z Wami na tym spotkaniu, A również będę dziergać w pociągu do Wrocławia, będę dziergać w drodze powrotnej do Krakowa. No i tak właśnie miałam. Dziergałam to ile godzin w sumie ja dziergałam? sześć godzin pociąg tamtą stronę i z powrotem. I jeszcze przez dwie godziny z dziewczynami. No to bardzo dużo czasu. Ale mi się nie udało skończyć jednej skarpetki. Już na końcu tych nagrań ja Wam pokażę, ile mi się udało zrobić. I ja pomyślałam, że po tym spotkaniu pomyślałam, że być może w tym dwa tysiące dwudziestym trzecim roku mi się uda wybierać się na jakieś spotkania dziewiarskie, na jakieś warsztaty rękodzielnicze, tak raz na dwa miesiące. W marcu wiem, że w Warszawie będą się odbywać targi Wool Fashion, jeżeli nic się nie mylę. Także już powiedziałam mężowi, że jedziemy w trójkę z Patrycją do Warszawy w marcu na te targi, bo jeszcze nie byłam tam ani razu, a wiem, że te targi są organizowane co roku. Także jeżeli będziecie tam, to planujecie być tam, to piszcie mi, być może się spotkamy gdzieś osobno przy kawie. Tyle mi się udało zrobić w drodze do Wrocławia. Trzy rzędy tych serduszek i już musiałam jakby przechodzić na pięty, także zdecydowałam, że pięty zacznę już na spotkaniu. I przyjechałam do pięknego Wrocławia półtorej godziny wcześniej przed spotkaniem i pomyślałam, że lepiej bym ja zjadłam obiad, bo z dziewczynami będziemy dużo gadać, i znalazłam przez Google kawiarnię. Ona ma na nazwę Jolly, oczywiście krasnale, jak <laughs> Wrocław bez krasnoludków. W tym domu się znajduje ta kawiarnia. Bardzo mi się spodobała ta kawiarnia. Zamówiłam u nich lemoniadę i jeszcze zupę dyniową. I powiem Wam, że ja się najadłam. Popatrzcie, jak pięknie wyglądała ta zupa. Ja przypadam za takimi zupami, kremami, kremami, zupami. Potem jeszcze w toalecie, przepraszam <laughs> za takie tło, ale musiałam nagrać swój cały look, cały outfit, jak wyglądałam w tym swetrze, w tej mojej nowej lopapeysie, że miałam takie stru, struktusowe, jakieś takie, a nie wiem jak to się <laughs> wymawia, spodnie beżowe i mi się wydaje, że to razem pięknie wygląda. Wrocław jest cudowny, uwielbiam, już jestem tu po raz być może piąty, było mnóstwo ludzi i już gdy wyszłam po obiedzie do kawiarni, gdzie się spotykaliśmy z Dagną i dziewczynami, zaczął padać śnieg.
Fajnie taki klimacik. Tuż przed kawiarnią jeszcze jeden krasnoludek. No, musiałam go na, nagrać. Uwielbiam tych maluszków w tym pięknym mieście. I jak widzicie, już jesteśmy wszyscy razem. Dziergamy, jemy pyszne ciasta, pijemy herbatę, ktoś tam miał lemoniadę, ja miałam jeszcze kawę oczywiście. Popatrzcie tylko na te skarpetki. Wszyscy się zachwycali tymi skarpetkami z ażurami. Ja chyba nigdy nie podejmę tak, takiego <laughs> wyzwania ze skarpetkami. Dla mnie to jest jakaś czarna magia. Nie wiem, jak dziewczyny potrafią robić aż takie piękne skarpetki. Każda dziewczyna miała ze sobą oczywiście coś do dziergania na drutach i oczywiście jakiś cudowny sweter na sobie albo kardigan. No i popatrzcie, siedzimy wszyscy razem. Było nas chyba z dwadzieścia coś tam osób. Ja chciałam podejść do każdej z Was, troszeczkę się wstydziłam. No, być może kolejnym razem będę bardziej otwartą. No i Wy oczywiście na takich spotkaniach podchodźcie do, do innych dziewczyn, no bo to jest takie miłe, właśnie dlatego się spotkaliśmy, aby się poznać, podotykać tych włóczek, zobaczyć, co każda nas ma na drutach. No i popatrzcie, co się okazało. Ja weszłam od dziewczyn po dwóch godzinach dziergania. Mogłam zostać jeszcze na dwie <laughs> godziny, bo mój pociąg powrotny do Krakowa się spóźnił o dwie całe godziny i musiałam te dwie całe godziny spędzić na dworcu. Tyle mi się udało zrobić w drodze powrotnej do Krakowa. Nie całą skarpetkę, w domu już kończyłam tą skarpetkę, ale to był cudowny czas. Także polecam dziewczyny, jeżeli ktoś gdzieś w innym mieście organizuje spotkanie, kupujecie bilety, siadacie na pociąg albo autem i jedziemy, jedziemy na spotkanie. I tu już ja witam Was bardzo serdecznie, twarzą do Was i już będę pokazywać, co ja teraz dziergam dla swojego męża. Pilnuję kota, bo on poluje na moje włóczki, na moją kawę. Ale musimy się przyzwyczaić, on do nas, my do niego i nauczyć, że włóczki nie, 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 że kawę też kot nie pije. I co teraz mam na drutach? Już Wam pokazywałam, że z tej gazetki od Sandnes Garn Już robię, tak, pokazywałam Wam, zaczęłam robić sweter dla męża. Lopapeysa Classic Marius. Ona jest tu taka szara, zielona. I zobaczcie, to nie jest klasyczna lopapeysa, klasyczna, klasyczny okrągły karczek. A ten sweter, jak się okazało, przerabia od dołu w górę i potem my dołączamy rękawy. No na biurko Patrycji to można wchodzić. <laughs> Na, najważniejsze, aby nic tam nie ugryzł. Jest bardzo ciekawskim kotem, wszystko go interesuje. Hej, kotek, tu są tam nitki. No bo, no zobaczcie, już złapał te nitki. I gdzie idziesz z tymi nitkami? Nie wkładaj do filiżanki. Ja nigdy przed tym, jak nie, nie miałam kota, nie, jak to było dla mnie bardzo dziwne, że ludzie rozmawiają ze swoimi zwierzętami. A teraz, gdy już od tygodnia mamy tego kota, jak do niego nie powie- coś nie powiedzieć, nie porozmawiać z nim, nawet wiedząc o tym, że on nie odpowie, wiedząc o tym, że on chyba nie do końca zrozumie, <laughs> o co chodzi, ale ja cały czas gadam z tym kotem i myślę, że to chyba się zbliża do mnie starość. Ja się śmieję, <laughs> oczywiście. On już się bawi z tymi nitkami, niech się bawi. O co mi chodziło? Że to jest niestandardowa, nie klasyczna lopapeysa z żakardem, bo klasyczna właśnie się przerabia na okrągło i cały czas ten wzór my przerabiamy na okrągło, być może jakiś kawałek na dole przerabiamy na korpusie osobno i na rękawach osobno. A to jest ten model, jest przystosowany do tego, że dotąd przerabiamy na okrągło i potem oddzielamy przód od tyłu. I właśnie teraz Wam dodam nagranie, które robiła parę dni temu. Za weekend mi się nie udało zrobić, mi się udało zrobić kilka rzędów, nie powiem, że aż tak dużo, chyba z osiem rzędów. Także to nagranie robiłam w piątek, kotek sobie spał, teraz się bawi, jak widzicie. I zobaczcie, już pokazuję, że zaczynamy od ściągacza na dole, potem idziemy do góry na okrągło samym jerseyem, samymi oczkami prawymi. Oczywiście ja Wam nie powiem, ile oczek nabierałam, ja robię ten najmniejszy rozmiar S.
Bo to jest płatny opis, także nie powiem, ile oczek nabierałam. I jeszcze jakiś kawałek żakardu przerabiamy na okrągło, a potem oddzielamy przód od tyłu, dzieląc te wszystkie oczka na pół. Także taka sama ilość oczek zostaje na przód, na tył. I już przerabiamy tylną stronę, jakby plecy, przerabiamy osobno z żakardem, rzędami w, tą, w tamtą stronę i w powrotną, i z powrotem, jakby żakardem powrotnym. Potem już ten weekend ja zaczęłam przerabiać przód, przód będzie się łączyć z tyłem i już potem będę nabierać oczka na rękawy. Na rękawy najpierw, na rękawach najpierw pójdzie żakard, a potem znów same oczka prawe. I wracam tu już do Was, pilnuję swojej kawy. Nasz kotek ma pięć miesięcy. Teraz wszedł na parapet, pięć miesięcy, jest bardzo ciekawski, młody kotek i jesteśmy bardzo zadowoleni z tego kotka. Nie myślałam, że mogę pokochać zwierzęcie aż tak bardzo. <laughs> Teraz będzie skakać cały czas wokół mnie. No i popatrzcie, widzieliście, że znalazłam fajny, biały, prawdziwy kolor. I Wam pokazuję, że ten sweter ja przerabiam z włóczki Drops Alaska. W, taki, w takim właśnie teraz widzicie to w takim nienaturalnym, w takim prawdziwym odcieniu, w prawdziwym kolorze. Drops Alaska Unicolor to jest kolor piętnasty i pięćdziesiąt gram tej włóczki zawiera siedemdziesiąt metrów. Dość gruba ta włóczka. Producent poleca druty numer pięć milimetrów i to jest sto procent wool, sto procent wełna. I pamiętajcie, że, pamiętacie, że najpierw zamówiłam do żakardu białą włóczkę, która się okazała być żółtą włóczkę. I właśnie nie chciałam, aby ten żakard wyglądał na żółto, jakby, no być może ja nie robiłam próbki, powiem od razu. Chciałam, planowałam zrobić próbkę, nie robiłam i myślałam, że z tym połączeniem po prostu ten żakard będzie wyglądać na brudny. I to jest numer zero dwa, Drops Alaska. Potem osobno zamówiłam drugi odcień z tej samej włóczki, który się okazał być po prostu jasno-beżowym. <laughs> No, nie ma tu żadnego białego, a jak widzieliście na nagraniu, to mi się udało znaleźć. I mi się udało Znaleźć dzięki jednej. Spadną czy nie? Czy on razem z nimi spadnie? Hej, ciekawski kot! Ym, jednej z Was mi się udało i bardzo dziękuję. Ja nie pamiętam, jak się nazywasz, jaki nick masz, ale bardzo Ci dziękuję, że pole-, poleciłaś mi, napisałaś, aby ja zajrzałam na po prostu dropsa Nepala, bo drops Alaska ma, już mówiłam, siedemdziesiąt metrów pięćdziesiąt gramów, a drops Nepal ma w pięćdziesiąt gramów siedemdziesiąt pięć metrów. To jakby ma być troszeczkę, odrobinę, nie wiem o ile procent, o pięć procent, o pięć procent cieńsza włóczka, ale się okazało, że w żakardzie tego w ogóle... Unicorn! Pryś! Krz! Przepraszam, było głośno, no postaram się na, kiedy będę montować, jakoś tak ciszej to zrobić. Nie, kotek chyba teraz pójdzie do innego pokoju. Już za chwilkę wracam, bo nie da się w taki sposób nagrać. On jest też bardzo ciekawski w sprawie Patrycji zabawek. No i właśnie teraz sprawdzę te zabawki. A teraz tam gdzieś miauczy. I dzięki jednej z Was zamówiłam biały kolor. I to jest ten kolor, o którym marzyłam, właśnie który sobie wyobrażałam. Taki standardowy biały kolor, który w połączeniu z tym niebieskim, niebieskim, nie granatowym, wygląda superowo. I popatrzcie teraz na te dwa białe. <laughs> W mojej wyobraźni te były, też miały być białymi. No nie do porównania. I już Wam pokazuję, że skończyłam, to jest tylna strona, już skończyłam górną stronę pleców. Tu są te oczka odłożone, tu są plecy. Fajnie wygląda. No, bardzo się cieszę z tego połączenia, że za podpowiedź jednej z Was jeszcze przymiarki nie robiłam. Troszeczkę się boję, że sweter będzie bardzo obcisły. Mąż właśnie uwielbia takie rzeczy obcisłe.
Mm, ale to nie o tym chodzi w żakardzie, bo jeżeli będzie zbyt obcisły, to te oczka bardzo mocno się ponaciągają i już nie będą tak wyglądać fajnie. Zrobimy dziś z nim przymiarkę, zobaczymy. Tak tył wygląda w taki sposób. No, ładniusio, fajniusio. I zobaczcie, tam za opisem już Wam mówię, że cały sweter się przerabia, korpus i żakard na drutach numer pięć i pół. Ja zaczęłam e, ściągać chyba na mniejszych drutach. Korpus przerabiałam na drutach pięć i pół, ale wiem, że przy ściągaczu, ja, przy ściągaczu nie, przy żakardzie ja bardzo luźno przerabiam te oczka, zamieniam kolory i dla te... Ciekawski kot, mówiłam, tak? Coś tam już jakiś garnek spadł. Uff, muszę skończyć, dziewczyny, muszę skończyć. Dlatego ja zamieniłam druty, gdy już muszę się skupić, napić się kawę, szybciutko. Gdzie już przeszłam do przerabiania żakardu przy tylu i przy, przy plecach i przy przodzie, zamieniłam druty o pół rozmiara, na pół rozmiara mniejszy na druty numer pięć, bo żakard przerabiam bardzo, bardzo luźno. Także przy rękawach już chyba przejdę na druty numer, mam brudny rękaw, na druty numer, jeżeli korpus na pięć i pół, to rękawy będę przerabiać na szóstkach, bo przy, tak, przy takich wąskich okrążeniach te bardzo ścisło przerabiam te oczka, także zawsze na rękawy biorę druty o pół rozmiara większe niż te, których używała przy robieniu korpusa. Mam nadzieję, że nie zrobiłam dużo błędów, <laughs> bo kot, nowe życie w mieszkaniu, nowe zasady. Sweter wy, wy, wygląda przecudownie. Gdy opublikowałam ten sweter, że go przerabiam na Instastory, dostałam tyle komentarzy od Was, że jest cudowny, że super wygląda to połączenie, że jesteście ciekawi, jak mi wyjdzie, jak się prezentuje. Prezentuje się superowo. Także w najbliższym czasie już skończę ten sweter. Zobaczcie, z przodu już zrobiłam tyle, jak powiedziałam, chyba z osiem rzędów za cały weekend, ale te rzędy bardzo szybko się przerabiają, nawet nie patrząc na to, że żakard się przerabia Najpierw jeden rząd oczkami prawymi, a drugi rząd oczkami lewymi, ale druty piątki, gruba włóczka szybciutko powstaje. I przypominam Wam, też zostawię w opisie pod tym knitting vlogiem, że u mnie trwa do czternastego lutego, do Dnia Wszystkich Zakochanych, Ukochanych w siebie osób, trwa, trwa rozdanie cztery komplety, takie komplety włóczek skarpetkowych od sklepu do dziergania kropka p l, jasny szary melanżowy, ciemny szary melanżowy i jeszcze czerwony. Z takiego połączenia ja zrobiłam skarpetki na, dla siebie, na ten dzień wszystkich zakochanych osób, a wy mogliby, możecie zrobić po prostu osobne skarpetki albo zrobić tylko takie połączenie żakardowe, osobno czerwone skarpetki. Z trzech motków na pewno wyjdą trzy pary skarpetek. A jeżeli na przykład zrobicie trzy pary takich na trzydzieści osiem, trzydzieści siedem, to jeszcze wyjdzie chyba jedna para powstanie dla jakiegoś maluszka. O wszystkim Wam powiedziałam. Idę sprawdzać, jaki z garnków spadł, bo nasz kot jest zainteresowany kwiatuszkami i większość naszych kwiatuszków, kwiatuszków teraz wyląduje do kawiarni, bo są trujące, jak się okazało, dla kotów. Oni teraz są zamknięte w pokoju, z którego nie korzystamy. Na wyspie takiej drewnianej naszej w kuchni zostało trzy kwiatki i on nadal na nich poluje. Teraz ja wszystko wyłożyłam garnkami pustymi, aby on po prostu nie wchodził na tą wyspę. Któraś z Was mi napisała, że trzeba jakby obłożyć, dać folię aluminiową spożywczą na te blaty, na które kot nie może wchodzić. Daliśmy. Nasz kot tego się nie boi, mu go w ogóle nie przeszkadza, chodzi po tej folii aluminiowej. Takie życie. Z kota jestem zadowolona, z twojego dziergania, ze swojego dziergania również jestem zadowolona. Zrobię sobie drugą kawę, siadam za robienie tego swetra. We Wrocławiu było bardzo miło, z Wami też było bardzo miło spędzić ten czas. Także cześć, pa, od Teti z kawiarni Knitted Coffee w Krakowie.